Cześć, witam Was na moim kanale i tydzień rozpoczynamy od fajnych informacji, ponieważ pojawił się nowy promocode. Mam nadzieję, że to nie jest jedyny, który będzie na święta i że to jest początek jakiejś większej serii, no ale to tylko moje pobożne życzenia. No i zobaczmy, co tam nam Plarium daje. Promo code to jest Raid Holiday. Oczywiście promo code będzie pod tym filmem, więc możecie tam sobie skopiować. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Trochę energii widziałem. O, nie chcę tego. Mamy dwie multiwalki, znaczy dwie paczki po 50, czyli 100 multiwalk. Mamy 200 tysięcy energii i dwa refile. No może nie dużo, ale zawsze się przyda. Zawsze jest to troszkę więcej energii do tego, żeby robić fuzję dla tych, którzy ją robią, a jak nie robicie, to energia zawsze jest przydatna. Także tyle z mojej strony. Później oczywiście będzie jeszcze jeden film, a teraz życzę Wam udanego poniedziałku i cześć.